Siemanko, z tej strony Strywek Bot, moje kurczęta. Niestety zdechły mi cztery kurczęta, miałem dziewięć kurcząt, zdechły mi cztery, zostało mi tylko pięć. Także mało, mało tych kurczątek, ale dobre i pięć. Cztery zjadły, nie wiem, znaczy cztery zdechły, a nie zjadły. Zdechły, dwa miały chyba nogi wybite ze stawów, albo jeszcze bo miały na bok odchylone chyba przy wykluwaniu. I zdechły, a potem dwa przestały jeść i też zdechły i zostało pięć. Także są trzy białe i dwa czarne. Chyba będą dwie liliputki te czarne, albo liliputy koguty, a trzy duże. Także elo, do następnego. Elo, elo. Bot. Gra w bot. Albo kury paś. O, właśnie jeden kurczaczek. Kura mu stara glizdę wykopała i uciekł z nią. O, idzie konkurencja, będzie bitka, będzie bitka. Bitka kurczętów, World of Warship. Czarny się czai, czai, czy zaatakuje? Czarny się boi glizdy. Biały próbuje ją zjeść, ale nie za bardzo mu idzie. O, o, o. Zjadł. I zjadł. Jak on to zrobi? Glizda większa od kurczaka, dał se radę. Elo, narka.